Cześć! Dzisiaj pokażę Wam przepis na szybki makowiec zawijany. A szybki dlatego, ponieważ nie będzie on na drożdżach, a na proszku do pieczenia, więc idealny dla osób, które nie mają czasu czekać, aż ciasto drożdżowe wyrośnie. Zapraszam do oglądania. Najpierw zagotowuję mleko. Szklankę mleka. Mleko się zagotowało, więc wyłączam kuchenkę i dodaję mak. Ja mam już taki mak zmielony. I odstawiam do ostygnięcia. Teraz zrobię ciasto. Masło ucieram. Do drugiej miseczki wsypuję cukier, dwie łyżeczki cukru waniliowego oraz wbijam jajko. Wszystko ubijam. Następnie jajka z cukrem dodaję do masła i dalej ucieram. Mąkę przesiałam i dodaję półtorej łyżeczki proszku do pieczenia. Mieszam. Jak widzicie, zmieniłam hak na taki do zagniatania ciasta. I teraz do tych utartych jajek z masłem i cukrem będę dodawać na przemian trochę mąki i trochę mleka. I będę to dodawać w trakcie miksowania.
Ciasto gotowe. Powstała nam taka kula. Teraz przygotuję masę makową. To będzie bardzo szybkie. Mak mam już zimny. Jeśli ma nadmiar mleka, to trzeba go odcisnąć. Dodaję cukier, pięćdziesiąt gramów cukru, pół łyżki masła oraz trochę aromatu migdałowego. Tak może jedną trzecią buteleczki. I to wszystko miksujemy. Stolnicę oprószam mąką i rozwałkowuję ciasto na prostokąt. Prostokąt gotowy. Powinien on być mniej więcej takiej szerokości jak forma, w której zamierzamy piec. Na cieście rozsmarowujemy masę makową. Zwijamy w roladę. Ciasto przekładamy do foremki i od razu wkładamy do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu minut. Makowiec upieczony. Gdy ostygnie, można go polukrować lub polać polewą. Ja zrobię domową polewę kakaową. W małym garnku umieszczam sześćdziesiąt gramów masła. Dodaję półtorej łyżki cukru pudru, pół łyżki kakao oraz łyżkę mleka. Wszystko podgrzewamy na malutkim ogniu. Nie można dopuścić, aby się polewa zagotowała. Mieszamy, czekamy, aż się wszystko rozpuści, a potem jeszcze kilka minut podgrzewamy. Taką gęstniejącą polewą smaruję makowiec.
I posypujemy posiekanymi orzechami albo jakąś posypką. Ja mam akurat taką posypkę waflową. Gdy polewa zastygnie, przełożę makowiec na talerz, pokroję i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Tak się prezentuje mój makowiec. Dziękuję za oglądanie. Jeśli przepis na taki szybki makowiec Wam się spodobał, zostawiajcie łapki w górę. Zapraszam także do obejrzenia innych filmików z przepisami. Pa!